Witam Was serdecznie. Kolejne podsumowanie sesji Rady Miejskiej, tym razem 13. absolutoryjnej, w której miałem okazję wziąć udział i zdam Wam relację z tego, jak głosowałem i co wydarzyło się w trakcie tej sesji. Główne tematy to przede wszystkim raport o stanie miasta, udzielenie absolutorium połączone z wotum zaufania dla burmistrza oraz przegłosowanie kwestii dodatkowych milionów na miejską ślizgawkę, a także przyznanie tytułów zasłużonego chojniczanina dla dwóch kandydatów, których zaproponował nam burmistrz. Pierwszy temat, który chciałbym podjąć, to lodowisko. Ostatni temat, który został dołączony nomen omen w ostatnim momencie do materiałów sesyjnych. W piątek przed sesją dowiedzieliśmy się, że planowane jest zwiększenie funduszy na budowę ślizgawki. Dlaczego mówię znowu prześmiewczo, znowu niegrzecznie ślizgawki, a nie mówię o lodowisku? No, lodowisko ma wymiary umożliwiające na uprawianie tam hokeja na lodzie czy łyżwiarstwa figurowego. Niestety ten obiekt, który mamy wybudować w Chojnicach, nie będzie spełniał tych wymogów i wymiary 20 na 40 metrów będą go sytuowały w gronie ślizgawek. Skoro jest małe, powinno być tanie, natomiast otwarto przed 2 tygodniami przetargi i ogłoszono ich wyniki. Dobrze nam wszystkim znana człuchowska firma wygrała z ofertą prawie 15 milionów złotych i są to pieniądze dużo większe niż te, które były planowane. W kosztorysie zapowiadano 10 milionów złotych i taką zgodę wyraziła Rada Miejska. Miało być więc 5 milionów z pieniędzy centralnych, 5 milionów z naszego budżetu. Okazuje się, że ta impreza będzie dla nas co najmniej 2 razy droższa. Dlaczego 2 razy droższa? Bo w trakcie dyskusji nad tym tematem burmistrz dopowiedział, że planowane jest wybudowanie łącznika pomiędzy ulicą Wagnera a ulicą Kościerską, czyli gdzieś pomiędzy tym miejscem, gdzie ma powstać nowa ślizgawka, a włączeniem jej do sieci komunikacyjnej ulicy Kościerskiej. I teraz, drodzy Państwo, prawie 15 milionów, z czego 10 milionów będziemy musieli zapłacić jak my jako podatnicy i użytkownicy tego miejsca, gdyż zostało to rozbite, że część zobowiązań weźmie na siebie miasto, a część pożyczki zaciągnie Centrum Park Chojnice, który będzie wykonawcą tej inwestycji. Natomiast jedna sprawa jest jasna, Centrum Park, jeżeli będzie musiał spłacać tę pożyczkę, to albo spłaci to z pieniędzy podatników, albo z nas, użytkowników, z naszych pieniędzy użytkowników basenu, użytkowników lodowiska czy hali widowiskowo-sportowej. Tak czy inaczej, dla nas, mieszkańców Chojnic i okolic, będzie to inwestycja 2 razy droższa niż planowana.
Wobec czego złożyłem, mam nadzieję, uzasadniony postulat, że jeżeli ma być drogo, to niech chociaż będzie dobrze, niech spełnia ten obiekt wymogi gry w hokeja, wymogi uprawiania łyżwiarstwa figurowego, tym bardziej, że cała instalacja chłodnicza jest przewymiarowana w ten sposób, żeby można było ją użytkować od października do marca, nawet przy temperaturach plus 15 stopni Celsjusza, a więc dawałoby to możliwość na to, żeby chociażby hokeiści ćwiczyli 5 miesięcy w roku. Może to być ekstrawaganckie, może to być drogie, natomiast jeżeli już wydajemy tak duże pieniądze, to niech będzie to coś, czego nie będziemy się za kilka lat wstydzili, czy nie będzie ograniczało możliwości rozwoju kultury fizycznej czy sportu w naszym mieście. Ta decyzja nie spotkała się ze zrozumieniem i ciężko było mi zrozumieć logikę tego postępowania, bo pani prezes Centrum Parku nie pojawiła się na komisji sportu, pojawiła się niezapowiedziana zupełnie na komisji budżetu i całe środowisko sportowe, którego reprezentantów licznie mamy w Radzie Miejskiej, jest bowiem Marek Szank, znany trener i nauczyciel wychowania fizycznego, jest były prezes Chojniczanki Maciej Polasik, jest przecież Andrzej Plata i Marcin Gruchała, czyli nasi trenerzy pięściarstwa. No, śmietanka, można by powiedzieć, sportowa. Jest także Marzena Osowicka, koleżanka z opozycji, która przez lata prowadziła i nadal organizuje szereg wydarzeń sportowych z ramienia UKS Ósemka. Ci ludzie nie zostali poinformowani o tym, że będzie to przedrożenie. Na ostatnią chwilę trafiła ta informacja do materiału sesyjnego, a tymczasem wszystkie nasze propozycje dotyczące tego, aby wydłużyć ten termin akceptacji o 2 tygodnie i zbadać, czy możliwa jest zmiana specyfikacji przetargu tak, aby dotyczył on realizacji pełnowymiarowego lodowiska, okazały się być nie do zaakceptowania przez pana burmistrza. Mam wrażenie, że było coś więcej i powiem Wam szczerze, że dopiero po tym, jak przespałem się z tym wszystkim, wysnułem może zbyt daleko idące wnioski, ale jestem pewien, że moja teza o tym, że pan burmistrz uzależniony jest od wielkiego biznesu, jest tezą słuszną i jeżeli przez pryzmat tego jego przywiązania do tego, żeby spłacać swoje długi wdzięczności wobec ludzi, od których zależy jego burmistrzowanie, to wtedy zrozumienie rzeczywistości naszej chojnickiej staje się dużo łatwiejsze. Otóż ta sama firma wygrywała szereg innych przetargów, wygrywa wszystkie duże przetargi w naszej okolicy i myślę, że pan burmistrz bardzo mocno przywiązany jest do tego, aby firma z Człuchowa realizowała także tę inwestycję. I gdyby był to jakikolwiek inny oferent, to albo byśmy dyskutowali o unieważnieniu tego przetargu i rozpisaniu nowego, albo dano by nam czas na to, żeby przeanalizować, czy faktycznie ten profil, ten zarys projektu, który ma być realizowany, jest optymalnym z punktu widzenia naszego samorządu. Natomiast stało się inaczej. Pan burmistrz najpierw zaproponował zgodnie z naszymi sugestiami, żeby odbyła się sesja w lipcu i tak musi się odbyć, bo jest kwestia wygaszenia mandatu przewodniczącego Macieja Polasika. Natomiast w momencie, kiedy okazało się, że radni mają gotowość, stwierdził: ok, to my to dzisiaj i tak przegłosujmy, a za 2 tygodnie spotkamy się, nie wiem po co, żebyśmy mogli podsumować dyskusję, żeby przyjąć wspólne stanowisko, natomiast temat byłby i tak załatwiony. Poprosiłem o 5 minut przerwy, przedyskutowaliśmy to jako opozycja, zagłosowaliśmy przeciw, ale to było za mało. Bezrefleksyjnie większość pana burmistrza zaakceptowała tę propozycję, która dotyczyła tego, aby zwiększyć finansowanie i zgodzić się na zaakceptowanie tej oferty, która oznacza praktycznie dwukrotnie wyższy wkład miasta w to, żeby zrealizować projekt ślizgawki tak naprawdę, bo będę się upierał przy tym stwierdzeniu, że rolkowisko z funkcją ślizgawki, bo przez większość roku będzie to po prostu rolkowisko, nie jest pomysłem, który jest wart zainwestowania ponad 10 milionów złotych i można mnie w tej chwili poprawiać, że to będzie niespełna 10 milionów, natomiast jeżeli dodamy koszty dodatkowe, to ta decyzja jest zupełnie nieracjonalna, biorąc szczególnie pod uwagę fakt, że w momencie, w którym odbywają się tam wydarzenia kulturalne, wydarzenia związane z wykorzystaniem centrum parku, a do tego czynny jest basen, to już w tej chwili ciężko jest tam znaleźć miejsce, ciężko jest tam się dostać i zaparkować. Zwiększenie funkcjonalności o jeszcze jedną kolejną przy jednoczesnym zmniejszeniu liczby dostępnych miejsc parkingowych spowoduje, że to miejsce stanie się po prostu jakimś koszmarem. Nie jest to przedyskutowane. Realizacja tego projektu została powierzona pani Żanecie Janowicz, która nie ma żadnego doświadczenia w realizacji tak dużych projektów, a tymczasem ma decydować o tym, jak wydane zostanie 10 milionów złotych z kasy publicznej, a tak naprawdę 15 milionów, bo to, że są to środki centralne, nie zmienia faktu, że są to środki publiczne, o które wspólnie powinniśmy się troszczyć i wydatkować je w sposób optymalny z punktu widzenia naszego samorządu, z punktu widzenia każdego podatnika. Kolejny temat, który chciałbym z Wami dzisiaj omówić, to temat absolutorium i raportu o stanie miasta. Szanowni Państwo, analizowałem ten raport dogłębnie, tak jak staram się na poważnie podchodzić do swoich obowiązków i wieczorami siedziałem nad nimi i około wpół do pierwszej w nocy zauważyłem pewną prawidłowość, że wśród imprez zaplanowanych przez wicedyrektora biblioteki w Chojnicach wszystkie mają 100% frekwencję. To znaczy, tak jak je zaplanowano, tyle samo dokładnie osób przyszło. Takie rzeczy zdarzają się w matematyce, mogą zdarzać się w fizyce jak najbardziej, tam ta dokładność jest niesamowita, natomiast z pewnością już w ekonomii czy innych naukach społecznych są fenomenem, który trudno zrozumieć, tym bardziej jeśli jest to powtarzalne. Jednorazowo oczywiście, ale nie w każdym jednym. Zwróciłem więc uwagę na to, że Nie do końca może być tak, że Europejski Dzień Języków Obcych, który był rzekomo organizowany po raz drugi, mógł mieć dokładnie taką liczbę uczestników, jak było to zaplanowane. Zacząłem przeszukiwać internet i okazało się, że nie ma żadnych wzmianek o tym, żeby ta impreza faktycznie się odbyła, nie było żadnych zaproszeń, nie było żadnej informacji po tym wydarzeniu ani na Facebooku, ani na stronie biblioteki, ani na stronach innych serwisów informacyjnych. No i przed sesją, krótko przed jej odbyciem, udało mi się potwierdzić z dwóch źródeł, w Wydziale Edukacji, nie Komunikacji, w Wydziale Edukacji oraz w Bibliotece niezależnie, że ta impreza w ogóle się nie odbyła. A więc, Szanowni Państwo, nie tylko doszło do bezmyślnego kopiowania kolumn liczba planowana, liczba rzeczywista, ale jeszcze ktoś bez jakiejkolwiek analizy w Wydziale Edukacji wrzucił to do raportu o stanie miasta. I to podważa zupełnie rzetelność wykonania całego raportu, bo jeżeli tutaj udało mi się to wychwycić, to nie dlatego, że miałem jakąś tajemną, <laughs> wiecie, wiedzę, ile osób przychodzi na poszczególne wydarzenia, natomiast no, logika wskazywała na to, że tam coś musi być nie tak, skoro ktoś dokładnie tyle zaplanował, ile osób przyszło. No i nos mnie nie mylił, natomiast no, nie jestem w stanie zweryfikować wszystkich <laughs> wartości, które są podawane w tym raporcie, 135 stron, albo zawierzymy, albo nie. Natomiast no to dyskredytuje taki raport, kiedy okazuje się, że proste sprawdzenie falsyfikuje dane tam podane. Natomiast stało się inaczej, dyskutowaliśmy nad tymi wartościami i kolejną wartością, którą chciałbym Wam przytoczyć, to jest bezrobocie. Bezrobocie, które w Chojnicach jest wysokie i niestety dzięki temu, że dla powiatu chojnickiego wynosiło na ponad 150% średniej dla całego kraju, zasiłki dla bezrobotnych są wydłużone z 6 miesięcy do 12 miesięcy. I drodzy Państwo, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy, który no, poddawał się weryfikacji wyborczej jako kandydat władzy, zapewniał o sukcesie, że zamiast 6 miesięcy wypłacamy 12 miesięcy. W ogóle nie zająknął się o tym, z czego to wynika. A ja porównałem statystyki z ostatniego roku z tymi sprzed 5 lat i okazało się, że bezrobocie nie maleje, bezrobocie bezwzględnie w Chojnicach proporcja rośnie, bo o ile 5 lat temu 29% osób bezrobotnych w skali całego powiatu mieszkało w Chojnicach, o tyle w tej chwili jest to już 31%, a na dodatek okazuje się, że Mamy trendy, które powodują, że nie maleją one tak szybko jak w reszcie kraju. Kolejna rzecz, o której warto powiedzieć, to to, że także w raportach dotyczących delimitacji obszarów problemowych, które zostały opisane w raporcie przygotowanym przez Polską Akademię Nauk, a szczególnie przez pana profesora Przemysława Sieroszyńskiego, zawarto listę 139 miast, które nie wytrzymują tempa rozwoju charakterystycznego dla całego kraju. Mamy prawie 2,5 tysiąca gmin w całym kraju, ponad 300 gmin miejskich i wśród nich znalazło się tylko 139, które mogło otrzymać pomoc szwajcarską. Rozjuszyło radnych koalicji moje stwierdzenie, że otrzymujemy pomoc humanitarną, ale tak należy to traktować. No, litują się nad bidulkami z Polski Szwajcarzy i wytypowali te samorządy, które potrzebują wsparcia, bo nie potrafią same zadbać o siebie. Pan burmistrz z uroczą niewiedzą w momencie, kiedy ogłaszał, że aplikujemy o takie kwoty, mówił, że nie wie, dlaczego Szwajcarzy takie pieniądze oferują, więc przypomniałem mu, z czego to wynika i zwróciłem uwagę, że Chojnice znalazły się nie w gronie miast zagrożonych marginalizacją, ale w gronie miast stagnujących, a więc spośród 7 wskaźników, które są niepokojące dla analityków, mieliśmy aż 5 składowych, które wskazywały na to, że w rozwoju społeczno-gospodarczym nie nadążamy za średnią dla całego kraju. I to jest niezwykle niepokojące. Także w kontekście edukacji, która jest największym wydatkiem budżetowym, nie opublikowano tych informacji, które wskazują, że wyniki w Chojnicach, w naszym mieście, na testach ósmoklasisty są poniżej średniej dla kraju, poniżej średniej dla miast naszej wielkości i poniżej średniej wojewódzkiej. Wskazuje to na brak efektywności w wydatkowaniu pieniędzy na edukację, która jest największym wydatkiem budżetowym, i brak analizy, która miałaby charakter jakościowy i wskazywała na obszary wymagające interwencji miasta. Moi drodzy, no, raport o stanie miasta to musi być publikacja rzetelna, która wskazuje nam, gdzie mamy problem, gdzie nie mamy problemu, co jest naszą mocną stroną, wskazywała kierunki rozwoju, ale przede wszystkim odnosiła się do realizacji pewnych celów, które przed sobą stawiamy. I z pewnością edukacja jest jednym z tych celów, które powinniśmy realizować. Ale kolejnym celem są zintegrowane inwestycje terytorialne. My jesteśmy liderem projektu miejskich obszarów funkcjonalnych, które mają łączyć Chojnice, Człuchów i gminy ościenne. Natomiast w tym raporcie zaledwie w jednym akapicie jest kilka zdań dotyczących tego, jak realizujemy te cenne zadania, które są przed nami. I brak tego sprawozdania jest uchybieniem formalnym, ponieważ z realizacji takich strategii właśnie ma zdawać relacje burmistrz i jego zastępcy w momencie, kiedy poddają się ocenie mieszkańców i radnych. Tego zabrakło, chociaż jest to znowu, tak jak w przypadku edukacji, największe, najważniejsze strategiczne porozumienie, które dotyczy funkcjonowania naszego obszaru, a dodatkowo jest podpisywane z władzami województwa, ale również parafowane przez Komisję Europejską. Kolejnym moim zarzutem, który pojawił się w trakcie sesji absolutoryjnej, była kwestia raportu, który pojawił się niedawno, a w jakiś zupełnie kuriozalny sposób został w pierwszej kolejności przedstawiony Młodzieżowej Radzie Miasta, dotyczący analizy potrzeb i analizy tego, w jaki sposób usprawnić funkcjonowanie Miejskiego Zakładu Komunikacji, a więc transportu zbiorowego, który dotyczy nas wszystkich. Problem jednak w tym, że strategiczne decyzje dotyczące wydatkowania kilkunastu, chyba 18 milionów złotych dotyczące zakupu 6 autobusów elektrycznych zostały podjęte przed uzyskaniem tego raportu, który kosztował nas grube dziesiątki tysięcy złotych. A więc najpierw decydujemy, ile i jakich autobusów kupujemy, a później dowiadujemy się, co jest nam potrzebne. Zupełnie pozbawione planowania, strategii i zdrowego rozsądku działania. W odpowiedzi na to usłyszałem, że nie mieliśmy innego wyboru, tylko zeroemisyjne elektryczne autobusy były dostępne. W odpowiedzi na to zwróciłem uwagę, że dofinansowanie 95%, o którym mówił burmistrz, faktycznie wynosiło 85% i będą to pieniądze zmarnowane. Problem jest taki, że te informacje, które uzyskujemy, są podawane w zbyt ograniczonym zakresie, zbyt późno i jest to ze stratą po prostu dla funkcjonowania samorządów, dla jakości funkcjonowania władzy. Kolejne zarzuty dotyczyły tego, w jaki sposób traktowane są skargi mieszkańców. Otóż 100% skarg zostało odrzucone, ale pójdźmy dalej. Był tak naprawdę jeden wniosek radnego zgłoszony w trakcie sesji, który został przyjęty, o ile pamiętam, jednogłośnie, a z pewnością bez głosu sprzeciwu, i który dotyczył stworzenia możliwości wykorzystywania postoju taksówek przy ulicy 31 stycznia do tego, żeby zostawić dzieci w szkole podstawowej numer 1. I uwaga, ten wniosek również nie został zrealizowany. Kuriozum jest, że Adam Kopczyński, który do odważnych nie należy, zwrócił uwagę, że opozycja bała się odpowiedzialności za miasto. W odpowiedzi na to zwróciłem uwagę, że zgłosiliśmy akces naszych reprezentantów do Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Zgłosiliśmy chęć współdecydowania o tym, w jaki sposób będą prowadzone Pracę wszystkich komisji i dostaliśmy wstępne zapewnienie, że w tych komisjach udział będziemy brali. Zgłosiliśmy akces do prezydium Rady, tak żeby podejmować kluczowe decyzje wspólnie i chociażby terminy i tematykę poszczególnych sesji Rady Miasta ustalać w gronie przewodniczących klubu. Nie wzięto naszego głosu także pod uwagę przy przydzielaniu mieszkań komunalnych, przy przyznawaniu grantów na kulturę czy sport. Także byliśmy rugowani ze wszystkich ciał kolegialnych, w których chcielibyśmy zasiadać, natomiast okazało się, że jest dla nas miejsce w Komisji do Spraw Nazewnictwa oraz w Komisji do Spraw Opracowania i Realizacji Budżetu Obywatelskiego. W tych dwóch komisjach, w których umożliwiono nam funkcjonowanie, aktywnie funkcjonujemy. Nazwa jednego z rond jest efektem naszych prac. W pracach Komisji do Spraw Budżetu Obywatelskiego Patryk Tobolski jako radny bierze aktywny udział, także nie można nam zarzucić braku zaangażowania. Przypomnę tylko, że w przeciwieństwie do Rady Miejskiej Gdańska, w przeciwieństwie do Sejmiku Województwa, w przeciwieństwie do Rady Powiatu Chojnickiego, a także naszego parlamentu, nie mamy żadnego przewodniczącego komisji i żadnego członka prezydium, a więc przewodniczącego czy wiceprzewodniczących Rady Miejskiej. Dlatego takie zarzuty o braku chęci wzięcia odpowiedzialności są całkowicie nietrafione, a wręcz obraźliwe ze względu na to, że taką chęć jasno i klarownie wyrażaliśmy, przeprowadziliśmy wiele rozmów na ten temat. Natomiast sekuje się 30% mieszkańców Chojnic i ponad 1/3 Rady z faktycznego udziału w sprawowaniu władzy, a później zarzuca się, że tchórzymy. Kolejna sprawa bardzo nieprzyjemna, bardzo niepotrzebna, ale też wynik zupełnego lenistwa, braku zainteresowania drugim człowiekiem, empatii, to sprawa przyznania tytułów zasłużonego mieszkańca Chojnic. Otóż przy okazji przyznawania tych tytułów Ludmile Paczkowskiej oraz ustalania, że kolejny rok, a więc ten już trwający, ma zostać rokiem Bieszków, zwróciliśmy uwagę, głosując pojedynczo, jako przewodniczący klubu Krzysztof Pestka i ja, wstrzymując się od głosu w każdym z tych głosowań, że chcielibyśmy, aby takie rzeczy na przyszłość były z nami konsultowane, żebyśmy wiedzieli wcześniej, a nie dowiadywali się tuż przed sesją, jakie są plany, tak żeby godnie uczcić te osoby. Nie zawsze wszystkie muszą być wszystkim znane. I tak na program tej sesji zaplanowano również przyznanie dwóch tytułów zasłużonego mieszkańca Chojnic. I o ile kandydatura pana Andrzeja Szulca, znanego harcerza, który prowadzi 40. drużynę harcerską imienia Zawiszy Czarnego, Związku Harcerstwa Polskiego, to była mało kontrowersyjna propozycja. Człowiek zasłużony dla wszystkich nas było oczywiste, że tę kandydaturę poprzemy, natomiast no, ciągle brak konsultacji rzucał się cieniem na ten tryb zgłaszania kandydatur do tego honorowego tytułu. Z kolei zaś kandydatura Antoniego Szlangi, kolegi z Rady, sympatycznego starszego pana, była całkowicie nie do przyjęcia, była całkowicie nietrafiona i była krzywdą wymierzoną w tego człowieka. Zgodnie z tym, czego wszyscy mogli oczekiwać, nasz klub zagłosował przeciw, opozycja zagłosowała przeciw i okazało się, że stosunkiem głosów 8 do 8 nie udało się przegłosować większości tej propozycji. No cóż, członek Ochotniczych Rezerw Milicji Obywatelskiej, członek Towarzystwa Przyjaźni Polsko-Radzieckiej, osoba, która postulowała stworzenie nadajnika telewizji moskiewskiej w Chojnicach, a także osoba, która była naczelnikiem państwa w czasach stanu wojennego, kiedy większość osób marzyło o wolności i festiwal Solidarności trwał w najlepsze, nie jest przykładem dla mieszkańców Chojnic, który powinni naśladować, z którego powinni brać przykład. Co innego sympatie, co innego wspólna praca, co innego spojrzenie życzliwym okiem na każdego społecznika, który chce rozwiązywać sprawy miasta, ale do tych honorowych tytułów musimy wybierać postaci krystaliczne, za które nie będziemy się wstydzić, kiedy za 10, 20, 30 lat kolejne pokolenie chojniczan zapyta o to, dlaczego kogoś sprawującego kierownicze funkcje w Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej wybraliśmy do tytułów, kiedy Leszek Moczulski, który spędził wiele lat w więzieniu za działalność w obronie tych ludzi, których ORMO pałowało, rozszyfrował jednoznacznie PZPR jako płatni zdrajcy pachołki Rosji. I w tym wypadku nie było wątpliwości, że osoba, która działała przeciwko wolności wypowiedzi, wolności wyznania, wolności stowarzyszenia, nie może zostać honorowym obywatelem Chojnic, nie może otrzymać tytułu zasłużonego obywatela miasta. Tyle na dzisiaj. Dłużej niż kiedykolwiek, dłużej niż zwykle, ale sesja absolutoryjna trwała ponad 7 godzin. Nie była żadnym cyrkiem, nie była przerzucaniem się zarzutów o kłamstwo, była merytoryczną troską o to, jak będzie wyglądała nasza wspólnota samorządowa i apelem o to, abyśmy szczerze przedstawiali problemy, które stoją przed naszym miastem i wspólnie poszukiwali drogi ich rozwiązania, ale do tego naszą chojnicką władzę musimy dopiero przyzwyczajać, że o problemach się dyskutuje, a nie po prostu zamiata się je pod dywan. Dziękuję Wam bardzo tym, którzy wytrwali szczególnie za uwagę. Kłaniam się nisko. Do zobaczenia.